Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony PCD Gamer, a w dzisiejszym odcinku jest z nami gość, którego jeszcze nie było na kanale, czyli
Matizek, witam wszystkich.
Matizek. Jest z nami Matizek, ale w dzisiejszym odcinku będziemy omawiać sobie sneak peeki, które pojawiły się dzisiaj o północy od Amaxa, wyszły, tak?
Bardzo ciekawe, bardzo ciekawe.
Bardzo ciekawe, tak. No to może nam Matizek przedstawi pierwszego sneak peeka.
No. No to tak, no to pierwszy sneak peek to mam widać takie jakby zaspy śnieżne. W sumie nie wiem, gdzie to może być. Są też takie na DW teraz, ale ze strawy, no a tu mamy już śnieg. Mamy drogę pokrytą całą śniegiem, takiej w zimę jeszcze nie było w PCD. Mamy BMK, która może będzie nowym autem, no i system śnieżny, jak widzimy, że auto nam się będą chyba w śniegu brudzić, z tego co tutaj widzę.
Tak, z tego co od Amaxa gdzieś tam na polskim wyczytałam, to jest to między Krupami a Starym Jarosławiem.
No to też tak myślałem, to pan to jest, dobra.
Tak. I jeszcze jest jeden sneak peek, to już ja wam go przedstawię. Jest to to samo, tylko że z innej kamery.
To teraz PCD Gamer.
Jak widzimy, mamy też te ośnieżone BMW i te smugi śnieżne. Takie zaspy też, jak to mówił Matizek, tutaj takie górki z śniegu, fajnie będzie się na tym skakać i wywalać. Bardzo mi się podobają też szczególnie te takie drogi pokryte śniegiem i te smugi, bardzo to jest fajne.
No. I auto się będzie brudzić w śniegu.
Tak, bo jak wiemy, w poprzednich zimach to było tak, że był se śnieg i se jeździłeś i w sumie tam nic nie było ciekawego. A tu jest naprawdę...
Prawdopodobnie, bo tak teraz czuję, jak auto się brudzi, to może dodadzą nam myjnie samochodowe.
Może możliwe, też by to było bardzo fajne i ciekawe.
No.
Są jeszcze dwa czy trzy sneak peeki, takie nieoficjalne na PCD Media, które zaraz Wam pokażę. Także kolejny sneak peek omówi nam Amax, taki tajny, znaczy co? Jaki Amax? Boże. Omówi nam Matizek. Boże, omówi nam Matizek i teraz właśnie on pojawił na ekranie.
No. No to tak, mamy kolejny taki sneak peek, taki mniej oficjalny. Na PCD był też, no. Tu mamy Hondę Accord, na przykład, jak widzicie na zdjęciu, ubrudzoną w całą taką w śniegu właśnie, tak dość porządnie. O.
Tak.
Tam jeszcze jakieś auta w oddali stoją w ogóle.
Tak, tam stoją jakieś oddali auta, ale nie wiem. Wydaje mi się, że to auto nie jest w PCD.
No, też mi się tak wydaje, ale nie jestem pewny.
Dobra, kolejny sneak peek, który wam się teraz pojawia na ekranie. Taki ten też nieoficjalny, no to jest Ford, też zaśnieżony z przodu. Tam można dojrzeć jakieś z tyłu auta, które raczej nie są w PCD.
No, raczej nie.
I
Wiem, że po prawo stoi BMK tylko.
tak, no i tutaj mamy Forda zaśnieżonego, też zderzak z przodu, no i tak. Więc jeszcze ostatnią rzecz, którą wam pokażę, to Trello.
No i jeszcze takie szybkie zmiana Trello, no to zima pojawiła się w nadchodzących, wczoraj Amax przeniósł do upcoming o 22:10. Ten boty poprawa, no to DW205 już jest zrobione, już jeżdżą. Będą boty ustępywać pierwszeństwa, kierunkowskazy rzucać i jakieś tam kolizje. No i No i optymalizację robią własną, tak.
O, to dobre.
Bo ten streaming to taki bruk jest.
No.
No to tyle w sumie chciałam wam powiedzieć, także dziękuję za oglądanie. Z nami był Matizek, także cześć i czołem.
Dziękuję, do widzenia.